Witam was, mleczaki, w kolejnym Sit Along! A w dzisiejszym odcinku zrobimy to! Sid przy pomocy swojej zaawansowanej maszyny wytworzy bardzo wiele torów. Wraz ze swoim przyjacielem wybuduje rafinerię ropy. A na koniec wielkim torowiskiem połączymy stację kolejową w porcie ze stacją kolejową w stoczni. No to jak już teraz wiecie, co będziemy robić na tym świecie, to proszę bardzo, prawda, przystąpmy do działania. Ja chcę stworzyć taką sieć pociągów, sieć kolejową tutaj na tej mojej wysepce, zanim stąd odpłynę, prawda, moim cudownym statkiem. Dlatego postanowiłem wytworzyć wytwarzarnię torów. Jak się okazuje, nie da się tak łatwo zrobić tory. Trzeba mieć ten cały kerozyt, ten cały krejzol, ten kerozotum, prawda? I trzeba nauczyć się to wytwarzać. Znaczy, no nie ma to za bardzo o czym tak skomplikowanie gadać. Przystąpmy zatem do wytwarzania torowiska. I teraz tak, najtrudniejsze do zrobienia torów są właśnie te oto bodźce, takie drewniane łączenia, prawda? Te drewniane łączenia, to jest drewniane łączenia, to jest skarb, naprawdę, to jest skarb, uwierzcie mi. Jestem techniczny taki, nie? Sid technik, kurde. Sam nie wiedziałem, że taki technik ze mnie kiedyś będzie. I pyk! I proszę bardzo, wytwarzamy torowiska. Ja teraz powytwarzam tych torowisk tyle, ile się da. Powiem wam szczerze, że chcę wytworzyć bardzo dużo torów, dlatego tych łączeń potrzebuję jak diabli. I pyk, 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 pyk. Na szczęście zobaczcie, ile torów będziemy mieli. Uwaga, 2 razy po 64 torów. No to też nie jest jakoś tak super sałowo. W następnych odcinkach jeszcze powiem wam, będziemy wytwarzali, zobaczcie, będziemy wytwarzali pierwszą ciuchcię, która będzie podróżowała tym torowiskiem, który dzisiaj zbuduję. To będzie ta ciuchcia. To będzie ciuchcia węglowa, która będzie ruszała sobie stąd. Ja tutaj musiałem trochę torów podkraść, ale potem wyposażę ten tunel i zrobię taką piękną kolejkę, która będzie jechała i ona, ta kolejka, będzie przywoziła mi z rafinerii będzie przywoziła mi ropę. Będzie mi przywoziła ropę z rafinerii po to, żebym miał ropę po prostu w domku i nie musiał po nią nigdzie jeździć. Niestety złoża ropy nie było tak blisko, jest ono tam daleko, więc ja tam szybko do tego złoża idę. Tory wytworzyliśmy, więc przechodzę do następnego punktu, czyli idziemy robić rafinerię, więc biegnę czym prędzej do mojego kolegi niespodzianki. I już dobiegam, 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 a kuku, a kuku, a kuku, FMG 410, 6!
Cześć.
No, ze Sidem jeszcze chyba nigdy nie rozmawiałeś ze mną, no nie? To jest kolega Michała, on jest trochę nieśmiały, ale proszę się nie martwić, uderzę go teraz kilofem i wszystko mu od razu się Potrzebuję ciebie do stworzenia rafinerii.
Z tobą, Sid, jeszcze nie.
Wiem, że ty się na tym dobrze znasz i dlatego po prostu... O, widzę, że drogę zrobiłeś. Czego ci potrzeba?
Tak.
Powiedz mi, czego ci potrzeba do...
Więc tak.
No.
No, potrzebuję kaktusów.
Są kaktusy.
Jeśli... O, to miło. I potrzebuję przede wszystkim bardzo dużo żelaza do tych wszystkich silników i w ogóle wszystkiego.
Proszę bardzo.
Byłem świeżo w kopalni, mam trochę żelaza. Musisz tylko to przepalić.
Dzięki.
Żelazo jest też w całym moim domu. Zresztą, czyli tak.
No spoko.
Tu będzie, rozumiem, rura, która będzie prowadziła to na brzeg.
Tak, tak. Tak jak kiedyś.
Tak jak kiedyś w Minecraft z Michałem to wyglądało. I tu bym chciał zrobić stację kolejową z kolei, tak? I taką specjalną ładowarką płynów, którą mam też do wytwarzania kerozytu. Myślę, że będziemy mogli to ładować do ciuchci, która będzie to zawoziła do mnie do domu.
Mhm.
To będzie sałowe.
Tak.
Dobra, to słuchaj, ty się zajmuj swoją robotą, czyli wytwarzać co masz tam wytwarzać, a ja buduję na przyspieszonym tempie torowisko, które tutaj musi powstać. Dobra, jestem teraz gotowy do wytworzenia torowiska, więc w przyspieszonym tempie tam będzie gdzieś ta, więc stąd puszczam torowisko, kochani. Na razie mam nadzieję, że w ogóle cokolwiek wystarczy tego. Może byśmy zrobili tutaj taką pierwszą magistralkę. Magistrala będzie się zaczynała gdzieś stąd i będzie szła o tak. Dobra, budujemy, budujemy nowe tory, budujemy nowe tory. No oczywiście torów stykło tylko na taką drogę, jak też się spodziewałem, ale akurat taka sytuacja, że przy tym domu się schowałem. Tutaj to jest ten dom tego barbarzyńcy, który mnie zaatakował. Jak na razie cisza, kochani. O kurde, spadłem, oczywiście musiałem wpaść. Jak na razie cisza z tymi barbarzyńcami, nikt mnie nie atakuje. Mam nadzieję, że tak to będzie, ten list gończy olewam. Ale no, trzeba teraz dorobić torów, kochani. Więc tutaj już niedaleko tam jeszcze przez całą tą połość trzeba się będzie przecisnąć z tymi torami. Kurde, idę dorobić tych torów do domu i zaraz wracam, będziemy kontynuować. Dobra, znajdujemy się już w domu i sprawdźmy, jak stoimy z kreoizolem. Z kreoizolem. Kreoizola jest 16. Dobra, drewna. Kurde, nie wziąłem drewna w porcie, mam drewno i tak, kurde, cały czas zapominam, ale desę. Kurczę, nie mam też już tych... A, na szczęście tutaj się coś znalazło. Dobra, mam nadzieję, że uda się zrobić FMG dobrą tamtą stocznię, że to wszystko ładnie nie stocznię, tylko tą, żeby to wszystko fajnie funkcjonowało. Mam nadzieję, że będę miał dużo ropy i będę mógł się rozwijać bardzo szybko i żaden jakiś tam urwis mi nie będzie przeszkadzał. Ej, halo. To, teraz mogę to zrobić, ale ja potrzebuję 16 tego, ej. Ej, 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 ja potrzebuję tego dużo, jest 10, będzie jeszcze więcej, bo to trzeba, bo to tych torów, wiecie, widzieliście sami ile tego idzie, no nie? Ile tych butelek mi jeszcze zostało? 6. A to zróbmy jeszcze, tutaj mamy kilka tych desek, więc spróbujmy wykorzystać wszystko, co mamy. By wykorzystać wszystko, co mamy, wystarczy zrobić tak. No, widzicie, sami to wszystko rozkminiacie, nie muszę wam tłumaczyć. 6, ile? 16 tych mam. Dobra, i teraz z tych 16 układamy tutaj to nasze torowisko. Mam nadzieję, że mi torów wystarczy i nie będę musiał dowalcowywać nowych torów. Mam teraz 10 torów, spokojnie mi to styknie. Dobra, spokojnie mi to styknie na kilka torów. Tu jest dwa. O kurde, powiem wam, że kurde, jednak zabrakło. Cholera jasna, no.
Budowałem, jak widzicie, całą noc. No i tak jak się spodziewałem, tutaj jest taki rów wydrążony, który wcześniej sobie wydrążyłem. Jak się spodziewałem, zabrakło dosłownie kilku metrów. Ale tutaj jest wielkie zadanie dla FMG, bo on ma teraz do zrobienia naprawdę kawał tego rurowiska. Mam nadzieję, że mu się to uda. Tam już widzę, postawił coś, to jest chyba pompa. Jego tutaj teraz nie ma, ale zobaczymy tą pompę sobie. A nie, jesteś tu! Cześć, jesteś tu? Halo! Siemaneczko. Jak ci idzie?
Cześć, jestem.
Jak ci idzie? Pokaż, co tutaj robisz. Jak nam idzie, ci idzie. Aha, pompa stoi. Dobra, i ona będzie...
W tym momencie tylko pompa.
Dobra, na razie tylko pompa. To słuchaj, działaj to sobie. Ja was, kochani, tutaj oczywiście to powstanie. Na następnym odcinku już to będzie działało. My tutaj musimy ze 3 godziny pewnie spędzić. Ja dorobię to torowisko, a w następnych odcinkach zajmiemy się... A kurde, kilof mi wypadł! Czym się zajmiemy? No, robieniem kolejki, tak? Tu będzie jechała taka parowa ciufcia, która będzie przyjeżdżała i będzie zabierała stąd, co należy. Dobra, to my się jeszcze nie żegnamy, bo dużo pracy nas czeka, ale was już zapraszam na Sidoniusy! A więc witam was, kochani, w Sidoniusach, moi nadziani mleczykowie. Nade mną jest guziczek, który każdy wie, jak go nacisnąć, prawda? Wtedy zostaniecie pełnoprawnym mlecem, ponieważ będziecie mieli subskrypcję. 5 kałapek pod tym filmem poproszę, bardzo byłoby spoko, gdyby to się udało. Creeper, spadaj stąd. Serwer dla subskrybentów już powstaje. Będzie on się teraz nazywał Subserv, tak, Subserv, ma już administrację, to będzie survival z tymi, z gildiami i to będzie taki free build survival z gildiami, taki hardcore, będzie dropiło wszystko no, taki profesjonalniejszy już ten serwer będzie i po prostu wysłałem wam wiadomość, subskrypcję na maila, więc właśnie suby wszystkie na twitchowego maila i sprawdzajcie wiadomość, bo wysłałem wam tam wiadomość. Dobra, zapraszam do opisu tego filmu po różne newsy jeszcze dodatkowe, a ja się z wami już żegnam, pa pa!